Cisza na planie. Zostałam sama w domu z kotem. To się nazywa profesjonalna produkcja, naturalna. Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna Kuchnia kłania się i dzisiaj takie wyjątkowe ogłoszenie dla mnie, bo skierowane do Was, bo pojawiło się też na Wasze prośby, a mianowicie pytaliście mnie wielokrotnie w tej przestrzeni też, bo ja też dosyć mocno, intensywnie jestem obecna w każdą sobotę na live'ach, między innymi na Instagramie, więc ktoś z Was, jak tutaj jest i chciałby na przykład e, uczestniczyć w tych live'ach, to po prostu trzeba założyć konto na Instagramie i tam się melduje na, na randeczki nasze naturalne o dziewiątej trzydzieści w sobotę, ale dziś tu przychodzę też do tej przestrzeni, bo e, na tamtym podwórku już o tym wspomniałam, że jedyne warsztaty, e, które są zaplanowane w tym półroczu, e, odbędą się od dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego marca. To będzie naturalne powitanie wiosny i z tym ogłoszeniem naturalnym przychodzę, a właściwie zaproszeniem, że być może w tej przestrzeni jest ktoś, bo mamy jeszcze kilka miejsc, kto pragnąłby z nami na te Mazury pojechać, przywitać wiosnę i przede wszystkim uczestniczyć i w wykładach, i w warsztatach, bo będą z nami osoby, które już znacie z kanału Naturalnie od Kuchni, bo jedziemy po energię, po moc, po pakowanie tych plecaków właśnie taką mm, wiedzą i inspiracją, bo ja w to wierzę najbardziej. Nie w zakazy i nakazy, tylko w wiedzę i inspirację. Dużo tam radości, dużo śmiechu, płyną też łzy, nierzadko te łzy i wdzięczności, i radości różne, różne. A łzy, jak wielokrotnie Wam mówiłam, są w naszym życiu niezwykle ważne i są bardzo, bardzo potrzebne. Organizm, który przyjął w swoim życiu za dużo leków, między innymi antybiotyków, przestaje na przykład gorączkować, a to jest bardzo niedobry znak. Organizm, który, czy właściwie głowa, psychika, em, organizm, tak, ciało, które przeżyło z kolei za dużo, za dużo w swoim życiu, przestaje płakać. I nierzadko osoby, które przeszły poważne traumy, jadą też, jadą, może nie, źle powiedziałam, no tak, jadą na przykład do terapeutów, czy idą do terapeutów po to, żeby z powrotem dotknąć serca i zacząć płakać. To jest tak niezwykle ważne. Pozwalajmy sobie na te łzy i te łzy też płyną właśnie różne, różnej odmiany łzy na naszych wyjazdach, warsztatach, więc zapraszamy bardzo serdecznie. A kto będzie? Będzie z nami ym, doktor Gzik, którą znacie już z kanału Naturalnie od Kuchni. Pani doktor, no czekajcie, dwa razy się pojawiła? No chyba tak, nie pamiętam, ale na pewno jeden z materiałów, które znajdę, to Wam wrzucę tutaj. Pani doktor będzie mówić o odporności dzieci i nie tylko, dorosłych również, o takim podejściu całościowym. Dlaczego? Dlatego, że właśnie o tej porze roku my czekamy na tą wiosnę, a nierzadko właśnie o tej porze roku. Mamy najmniej energii, jesteśmy zmęczeni, nie chce nam się nic i jeszcze, jeszcze po prostu e, najczęściej łapiemy grypę. No właśnie, trzeba powiedzieć dość i zaradzić temu w sposób naturalny, całościowy, integralny, holistyczny.
Będzie wykład właśnie doktor Gzik, będzie też z nami doktor Nina Niczeska, reprezentująca nikalab, to Ninę też znacie, doktor Ninę wspaniałą. No właśnie, z doktor Niną na pewno dwa materiały były, zresztą jeden z ostatnich o suplementacji dzieci, to też tutaj wrzucę, więc będzie można pozadawać pytania, porozmawiać, bo te grupy, słuchajcie, są niewielkie, to, to nie jest tak, że tam jest pięćset osób na kongresie, nie, to jest taki bardzo kameralny, kameralny wyjazd. Będzie z nami Natalia Szymańska, którą też znacie z, natura, z kanału Naturalnie od Kuchni, z cyklu właśnie o ziołach, więc też ostatnio mówiłyśmy o krwawniku, ale też przed nami inne tematy. I Natalka przeprowadzi taki warsztat dotyczący pielęgnacji naturalnej, ale właśnie takiej z użyciem skarbów natury, co jest mi szalenie bliskie, bo zawsze Wam mówiłam, że do pielęgnacji używamy tego, co możemy zjeść. Ale pielęgnacja oznacza też to, że dbamy o siebie od środka, że dbamy, że uczymy się. Tak długo jak żyjemy, tak długo mamy szansę na możliwość uczenia się, przyswajania wiedzy i ćwiczmy tę głowę, bo to też jest pod tym względem bardzo, bardzo ważne. Będzie z nami też, a to jest materiał, który dopiero się pojawi, który nagramy, niezwykła Daria Zaradkiewicz, która po prostu przyjedzie. Będzie można i poćwiczyć dla chętnych, ale przede wszystkim z koncertem takim niezwykłym właśnie, bo muzyka, muzyka też potrafi, słuchajcie, uzdrawiać. Będzie oczywiście wspaniałe jedzenie, będzie cudowna energia w naturze, będzie też mój wykład w kontekście tego, co kocham najbardziej, czyli łączenia tych puzli. Emocje, aktywność fizyczna, skarby natury, jak to wszystko ze sobą poukładać, żeby po prostu, no, był błysk wokół. Ja, słuchajcie, dzisiaj cały dzień pracuję, od samego rana pracuję i na koniec, jako wisienkę na torcie, mam spotkanie z Wami, nagranie tutaj i myślę sobie, że nadal ten błysk wokół czuję, czuję, czy go widać, no to to Wy powiedzcie, ale go czuję właśnie pod względem tego, że po prostu kocham to, co robię, ale też robię wszystko, bo za chwilę pójdę do kuchni ugotować pyszną zupę, zupę mocy, bo jeszcze jest jednak chłodno. Cały czas tak, chce mi się, ale to jest niezwykle ważne, żeby po prostu umiejętnie układać te puzzle, te układanki, żeby po prostu tą energię życiową w sobie czuć. A do tego też jest potrzebne właśnie pozwolenie sobie na to, wygospodarowanie tego czasu i, i tak jak powiedziałam, na rozwój, na naukę, na zdobywanie wiedzy, na to, żeby po prostu zmieniać to w życiu na lepsze, żeby ta jakość naszego życia też, żeby tam pojawiała się radość. To jest niezwykle ważne, żeby sobie po prostu na to pozwalać, na te przerwy, na życie, które sobie obiecywaliśmy na początku tego roku. Ja na pewno sobie tego, to obiecywałam i odhaczam po kolei w kalendarzu i się nie daję, nie poddaję, stawiam, jak mówi Ewelinka Stępnicka, i czekam na Was. Zapraszam, widzimy się na Mazurach od dwudziestego pierwszego marca, będziemy wspólnie w radości i ze wszystkimi jak najlepszymi emocjami witać tą wiosnę, więc kto pragnie z nami, do nas dołączyć. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, moi drodzy, to nie jest wyjazd tylko dla kobiet. Nie!
My kochamy równowagę. <laughs> Bardzo doceniamy Was, panów, i na liście już kilka pan, kilku panów jest. Także panów w małżeństwach, w różnych opcjach też, też zapraszamy. Jesteście bardzo mile widziani i bardzo nam też potrzebni, żeby po prostu dzielić się z nami też swoją, swoją mocą i też tak zawsze Was podziwiamy, jak nas wspieracie. Także moi drodzy, pod materiałem wszystkie szczegóły. Jeżeli ktoś pragnie otrzymać te informacje dotyczące, bo tam jest cała rozpiska, cała, e, cała oferta, bo jedziemy na Mazury, dokładnie będziemy w Jabłoni, koło Piszu, e, w przepięknym zakątku blisko jeziora. Jeżeli ktoś pragnie otrzymać szczegółowe informacje, to wysyłamy je pod adres, znaczy wysyłamy maila z zapytaniem, z, wys- z prośbą o wysłanie oferty Akademia Natury dwa tysiące dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Ja mam nadzieję, że tu na dole pojawi się ten adres. Poproszę tutaj moich wspaniałych, kochanych montażystów Pawełków, żeby napisali Akademia Natury dwa tysiące dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, ale pod materiałem raz jeszcze Wam ten adres um, umieszczę, więc po prostu poprosimy o maila i wtedy wysyłamy wszystkie informacje. No i czekamy na Was. Nie odkładajcie życia na potem, no bo szkoda. A życie jest jedno. I jedno może być inne, jeżeli po prostu damy sobie przyzwolenie na to, żeby te przerwy na życie, po moc, po energię, po zmiany, po inspirację, po edukację pojawiały się. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.